Za chwilę będzie tak, że źródło ogrzewania, gdybyśmy chcieli wybrać, to nie będziemy mogli wybrać takie, jak chcemy, bo będzie narzucone z zewnątrz. To nie będzie mogło być najtańsze, tylko będzie podyktowane jakąś ideologią. Polacy właśnie dlatego są Polakami, że nigdy nie zgadzali się na zło. I ktoś musi być, wie panie, ktoś musi być na świecie, kto jak wszędzie jest zło, bo ono akurat chwilowo wygrywa, bo siła wygrywa, to ktoś musi powiedzieć, nie, nie, jest jeszcze duch. I to, że mamy dzisiaj ludzi, którzy z uśmiechem na twarzy patrzą, jak to tam się oblewa farbą, albo jak się wieniec składa, ha, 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 że sami siebie zabili, to jest po prostu dzicz. Ponieważ Tusk wprowadza tutaj wzorce europejskie tak zwane, czyli te bizantyjskie, o których mówiłem, że wola polityczna jest nad wszystkim, to ja w przyszłości nie wykluczam, że oni zastosują takie warianty jak w Rumunii czy we Francji.
O tej szansie, która występuje raz na 1000 lat. Patryk Jaki, europoseł, który mówi o 12 w sobotę w Warszawie będę. No to panie pośle, po co, czemu pójść?
Dlatego, że jak wpiszemy sobie w czata GDP, ile jest obecnie państw na świecie, to wyjdzie, że około 200. I z tych 200 zaledwie kilkanaście może pochwalić się tysiącletnią historią, w tym nasza Polska. My często sami nie wiemy, jak wspaniałe dziedzictwo reprezentuje kraj, którego jesteśmy obywatelami. To jest 4 razy więcej niż Stany Zjednoczone. My tworzyliśmy tutaj prawa wolności, takie, które dzisiaj są uznane za prawa człowieka, w Polsce były uznane 500 lat temu, kiedy inni na świecie o tym marzyli. Sami o tym nie wiemy, więc musimy sięgnąć do naszego dziedzictwa. W czasach szczególnie, kiedy no, to wolność jest zagrożona zarówno ze wschodu w formie fizycznej, jak i zachodu w formie...
To pan porównuje Rosję z Unią Europejską?
Nie w sensie, to nie jest symetria w sensie idealnym, natomiast na pewno jeżeli chodzi o takie elementy wolności, jak o czym wspominał przed chwilą pan profesor, wolności wyboru, znaczy to jest bez wątpienia zagrożone. Wolności wyboru tego, kogo chcemy, żeby nami rządził, ale również wolności wyboru takiego pragmatycznego, to znaczy za chwilę, jak byśmy poszli sobie do sklepu wybrać na przykład samochód, to nie będziemy mogli wybrać takiego, jakiego chcemy, tylko będzie elektryczny. Za chwilę będzie tak, że źródło ogrzewania, gdybyśmy chcieli wybrać, to nie będziemy mogli wybrać takie, jak chcemy, bo będzie narzucone z zewnątrz. To nie będzie mogło być najtańsze, tylko będzie podyktowane jakąś ideologią. I tak samo jest w kwestii ubrań, innych rzeczy, które mają być ograniczane, które mają być droższe w imię tego zwanego zielonego układu. To nie jest prawdziwa wolność. Ja uważam, że Polska właśnie przez te 1000 lat, to jest opowieść o Polakach, to jest opowieść o Polsce, przez te 1000 lat była takim miejscem, gdzie jak ktoś szukał wolności, to wiedział, okej, to Rzeczpospolita. Dlatego obywatele Rzeczpospolitej, jak się sięgnie do historii, to mówili o sobie, my jesteśmy dumnymi obywatelami wolnej Rzeczpospolitej, najlepszego miejsca na świecie. Ja chciałbym, żeby kolejne pokolenia Polaków dowiedziały się o tym, to powinny być takie patriotyczne rekolekcje te 1000 lat i żeby były z tego dumne, bo jest z czego być dumnym.
To muszę pana zmartwić, bo prasa za Odrą tak różnie pisze o tym. Możemy teraz państwu pokazać. To jest artykuł, który właśnie opisuje ten Marsz Patriotów.
Niemieckie media piszą wprost o tym, że jest to marsz organizowany przez Prawo i Sprawiedliwość i prawdziwy powód to są wybory prezydenckie, że to takie, nie chcę powiedzieć, że aż faszystowskie takie, ale no to takie propolskie, takie antyeuropejskie. Co pan sądzi o tej narracji ze strony niemieckich mediów?
Nic nowego, dlatego że my mamy oprócz tysiąclecia państwa polskiego 500 lat hołdu pruskiego i jak bardzo niewygodne, dlatego że jak Niemcy weszli do Polski, to jedną z pierwszych rzeczy, jaką zrobili i w to zaangażowali ogromne swoje możliwości, było znalezienie obrazów bitwy pod Grunwaldem i hołdu pruskiego Jana Matejki.
No właśnie, i to jest może niewygodne za Odrą.
I były ogromne nagrody. Na dzisiejsze przeliczenie to było dla każdego, który poda jakąś informację w tej sprawie, to by było na dzisiejsze około 40 milionów złotych. Takie nagrody dawali Niemcy i angażowali ogromny swój aparat. Dlaczego? Dlatego, żeby kolejne pokolenia Polaków nie mogły się dowiedzieć o swojej kulturze, dlatego że Niemcy bardzo dobrze wiedzieli i dzisiaj też wiedzą, jak bardzo jest to istotne. Jak ważne jest to, czy my znamy swoją historię, znamy swoją tożsamość. Bolesław Chrobry, decydując o tym, że tutaj będzie państwo inne, on jednocześnie zdecydował, że my nie dołączymy do Cesarstwa Niemieckiego. W tym czasie było wiele państw, które już dzisiaj nie istnieją, które były dołączane do Cesarstwa Niemieckiego, a my powiedzieliśmy nie, my będziemy inni. I Polska przez te 1000 lat była inna niż Rosja i inna niż Niemcy. U nas władza w ogóle była skonstruowana w inny sposób. Znaczy to na wschodzie była cywilizacja turańska, która była oparta o tą mongolską Złotą Ordę, to znaczy takie elementy duchowego, znaczy duchowego i fizycznego podboju. Znaczy to jest cywilizacja, która musi podbijać, żeby żyć. Jednocześnie władza moralna to jest władza polityczna. Na zachodzie z kolei to była cywilizacja bizantyjska, oparta o Bizancjum, gdzie owszem jest władza moralna, natomiast władza polityczna jest nad władzą moralną. No i była Polska, gdzie te władze były zawsze równe. Co więcej, bardzo często było tak, że ta władza moralna była wyżej niż władza polityczna i to było od samego początku. Znaczy tak były kształtowane nasze dzieje, to znaczy biskup krakowski, mistrz Wincenty, Wincenty Kadłubek, tak kształtował nasze dzieje. On mówił o tym, opowiadał, że Polacy byli czymś innym, w tym sensie, że pokazywał, że jako jedyni na przykład nie chcieli podbijać innych narodów, dlatego że oni wierzyli w wolność samostanowienia. I to wszystko nas definiowało. To znaczy te opowieści o tym, to były oczywiście opowieści, no bo tak wtedy kształtowało się nasze dzieje, że Polacy jako jedyni odmawiali, żeby podbijać kolejne terytoria, to potem się przekładało na praktykę, no bo czego dotyczył na przykład spór Władysława IV z ówczesną szlachtą? On chciał dalej, on chciał podbijać wtedy, kiedy Polska miała siłę, mogła podbijać, szlachta mówi, nie, każdy sobie stanowił sam. Przecież on miał wizję odbicia Konstantynopola. Więc to jest nasza historia, to warto, żebyśmy o tym wiedzieli, dlatego że to się przekłada na wszystko to, co się dzieje dzisiaj. To znaczy przekłada się na to, czy my, bo dlatego, że Tusk wprowadza tutaj wzory bizantyjskie. On wszystko, co wprowadza w Polsce, to jest to, co on zobaczył w Niemczech, a propos tego właśnie artykułu. To znaczy w Niemczech jest tak, że władza polityczna jest nad wszystkim. Jak pasuje to do prawa, to okej, może być, jak nie, to nie. To są właśnie wzorce bizantyjskie. W Polsce było zawsze tak, przez te 1000 lat, jak polskie państwo, w czasach, kiedy polskie państwo istniało, to Polska była prekursorem jednego rozwiązania, jednego z wielu, ale tego rozwiązania prawnego, to znaczy, że Król również podlega pod prawo. Na wschodzie i na zachodzie tak nie było, a u nas tak było. Szlachta podpisywała nawet specjalne umowy z królem, że król podlega pod prawo. I Tusk, przychodząc, wprowadzając te swoje zwyczaje, on mówi, że nie, że właściwie wola polityczna jest wyżej niż prawo, dlatego jeżeli ja nie mogę zmienić prawa, to zrobię sobie to uchwałą, komunikatem prasowym czy czymkolwiek innym. Dlatego my nawiązujemy do tego, że to, co w Polsce się dzieje w tej chwili, znaczy to, co w tej chwili Tusk wyprawia, zamykając różne telewizje i tak dalej, organizując to wszystko, co on sobie chce.
Ale nie zamykając telewizję, wiemy, że jest kwestia koncesji, tak? Chodzi panu o koncesję dla dwóch telewizji.
Tak jest.
Ja nie chcę przypominać, ale za rządów Zjednoczonej Prawicy no też były problemy z koncesją dla TVN-u, więc wydaje mi się, że to jest takie działanie bardziej odwetowe niż skierowane przeciwko wolności słowa. Nie ma pan wrażenia?
Nie, to jest zasadnicza różnica, dlatego że...
Jaka jest różnica pomiędzy tym, że były szantaże, że nie damy koncesji TVN-owi, a teraz, że sąd podważa decyzję KRRiT? Jaka jest różnica?
Znaczy, różnica jest fundamentalna, dlatego że w przypadku TVN-u my chcieliśmy wprowadzić prawo europejskie prawdziwe, które zresztą swoją drogą jest naprawdę potrzebne, które dotyczyło tego, że no musi być, znaczy media są dzisiaj zbyt istotną częścią życia społecznego i powinny być w jakiejś mierze, znaczy w znacznej mierze w rękach jednak polskich. I tak jest w Niemczech, tak jest we Francji, to jest normalna,
Ale to wie pan, to jest tylko inny argument. No, rząd Tuska mówi, że no, może powiedzieć, że słuchajcie, no, telewizja Republika szerzy nienawiść, bo sytuacja z panem Owsiakiem, no wie pan, to jest tylko kwestia argumentów.
ale nie, to jest argument.
Jeden powie taki, inny powie taki.
Nie, to nie jest kwestia argumentów, bo to jest kwestia fundamentalnej różnicy w ogóle do zweryfikowania. To znaczy, jeszcze raz mówię, że w sprawie TVN-u było tak, TVN może istnieć, tylko chodzi o to, żeby spełniał zasady takie, jakie znane są w innych państwach w Europie. Proszę bardzo, prawda? Gazety Wyborczej nikt nie zamykał, mimo, bo miała w większości, mimo że można powiedzieć, to jest to samo co TVN, mimo że bo miała w większości kapitał polski. To ma znaczenie fundamentalne na przykład wtedy, kiedy państwo jest zagrożone wojną, bo może się okazać, że właściciel większości mediów ma inne interesy niż faktyczne interesy państwa. A to, co robi w tej chwili Tusk, i to jest różnica z tym, co robi Tusk, on po prostu zamyka stacje, których nie lubi, których nie wpuszcza od dawna na konferencje prasowe, dlatego że on nie chce trudnych pytań. I to nie jest tak, że to jest, on dokładnie robił to samo, kiedy był pierwszy raz premierem. Przypomnijmy, Rzeczpospolita przejęta na śmietniku. Do Niemiec wysłał do Angeli Merkel swojego wysłannika, żeby przejąć gazetę Fakt, bo mu się nie podobał redaktor naczelny, a do Wprost wysłał po prostu służby specjalne. On robi to, co robił wcześniej i zresztą tak samo jest w Niemczech. W Niemczech, bo on widział ten system niemiecki, on chce zrobić to samo tutaj. Zresztą ja to widzę w Brukseli, bo na co dzień tam mieszkam, to tak samo wygląda. W Niemczech na przykład było tak, że informacje o gwałtach na kobietach masowych dokonywanych przez migrantów po prostu były ukrywane przez wiele dni, bo media są podporządkowane władzy politycznej. Więc ja nie chcę, żeby tak było w Polsce. Polska zawsze była inna i powinna być inna. Jeżeli ktoś chce sobie zakładać stację, niech sobie zakłada stację, proszę bardzo. Jeżeli ktoś chce zadawać trudne pytania władzy, to musi mieć takie prawo.
No właśnie, a propos prawa do zadawania pytań, to Rafał Trzaskowski przez kilka tygodni no niechętnie dawał głos tym mediom, o których pan mówi, tym mediom prawicowym, nazwijmy je. A teraz mówi tak, rzuca rękawice Karolowi Nawrockiemu i mówi: zapraszam do Końskich w piątek o 20, TVN Polsat, TVP, będziemy się debatować. We dwóch, ale jednak. No i jaka jest według pana, jaka będzie odpowiedź pana Karola Nawrockiego?
My walczymy o to, aby ta debata jednak, żeby debata była, ale żeby była zobiektywizowana. To znaczy, żeby dotarła do jak największej ilości ludzi, również do tych, którzy oglądają inną telewizję niż TVP Info.
A może nie chcecie, żeby to, wiadomo, że to jest spin doktorski ruch ze strony sztabu Trzaskowskiego, może nie chcecie, żeby ich było na wierzchu?
TVP Info. A może po prostu nie chcemy, żeby było tak, że TVP Info, którego w tej chwili, ja nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek ogląda, żeby ono nie decydowało o tym, jak ma wyglądać debata, żeby decydowali tak naprawdę ludzie, którzy codziennie klikają, żeby oglądać Super Express albo żeby oglądać Republikę. Znaczy, że ostatecznie my musimy pamiętać, że my nie jesteśmy sami dla siebie, tylko jesteśmy dla ludzi. No, po to są te debaty.
Trzaskowski gwarantem domknięcia systemu Tuska. Takie oskarżenia się pojawiają w internecie. Kiedyś pan Rafał Trzaskowski był przeciwny, żeby prezydent i rząd byli z tej samej opcji politycznej. Dzisiaj mówi, że to jest jedyna opcja na trudne czasy. To co myśli pan, że Trzaskowski będzie dobrym przywódcą, prezydentem? No bo ja mam wrażenie, że w mediach głównego nurtu on już wygrał. On już jest zwycięzcą, że on już siedzi tam na krakowskim Przedmieściu.
To prawda i to jest pycha, która kroczy przed upadkiem, jak mawiał klasyk. Natomiast to moim zdaniem są bardziej fundamentalne pytania, które trzeba zadawać. To znaczy różnica pomiędzy nami to nie jest różnica pomiędzy tym, który kandydat jest ładniejszy, czy który ładniej mówi, czy który mówi tam w iluś językach i tak dalej. To jest bardziej dyskusja na temat tego, kto jaką wizję Polski reprezentuje w sprawach fundamentalnych. I sprawą fundamentalną dla mnie przynajmniej jest kwestia suwerenności. Dlatego, że gdyby spojrzeć, pan profesor Grosso o tym mówił, ale ja jeszcze podam kilka innych przykładów. To znaczy wczoraj na przykład mamy decyzję Rzecznika Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, która wiąże się z tą decyzją, która była kilka tygodni temu, że prawo europejskie będzie nad prawem polskim. Przez te 1000 lat zaborcy zawsze jak atakowali nasz kraj, to walczyli o jedno, żeby oni mogli wprowadzić tutaj swoje prawa nad prawami polskimi. Kiedyś robiło się to metodami militarnymi, dzisiaj jest część osób, która chce to wprowadzić metodami instytucjonalnymi. I chodzi o to, że to jest zasada, która miała być stosowana do Polaków, ale nie jest stosowana wobec innych państw. Na przykład Niemcy czy Francuzi nie uznają czegoś takiego, że prawo europejskie jest przed prawem niemieckim czy przed prawem francuskim. A w Polsce miałoby tak być jako państwie gorszym. Dlaczego? Bo oni sami piszą w tych swoich uchwałach, że polska kultura jest gorsza. Znaczy na czym polega w ogóle spór praworządność tak zwaną. No spór polegał na tym, że my nie możemy wprowadzać takich rozwiązań, jakie są znane na Zachodzie, dlatego że jak oni twierdzą i powoływali się na opinię Komisji Weneckiej, że Polska reprezentuje gorszą kulturę, a właśnie guzik prawda, to znaczy Polska...
Ale takim otwartym tekstem było napisane, że polska kultura jest gorsza.
Tak, otwartym tekstem, tak, że...
No nie chce mi się wierzyć, żeby jednak w dokumentach europejskich było to opisane otwartym.
A widzi pani, a jednak, to znaczy jednak, to napisała Komisja Wenecka, oni się odwoływali do Komisji Weneckiej, że są państwa, dokładnie było napisane tak, że owszem, że w niektórych państwach są takie same rozwiązania, ale są państwa, które reprezentują lepszą tradycję i są państwa, które reprezentują gorszą tradycję, kulturę, o, w tym wypadku było napisane, kulturę prawną. No i problem polega na tym, że to jest po prostu jedno wielkie kłamstwo. Jeżeli by nawet, znaczy po pierwsze to jest pogląd rasistowski, ale po drugie to jest kłamstwo.
Ksenofobiczny, bo jednak kolor skóry mamy ten sam.
Znaczy to jest kwestia definicji. Ja uważam jednak, że to są podobne określenia. Czy ksenofobia, czy rasizm, tak czy siak nie powinno tak być, ale nawet jeżeli by tak uznać, to to jest po prostu kłamstwo. Dlatego, że co jak co, ale to Polska reprezentuje tutaj najdłuższą kulturę i najlepszą kulturę prawną, pierwszą konstytucję w Europie, więc jeżeli ktoś nam mówi, że na przykład Niemcy to pierwszą konstytucję zobaczyli, jak przetłumaczyli sobie z polskiego, więc jeżeli oni nam chcą powiedzieć, że oni reprezentują lepszą kulturę prawną, no to to jest śmiech na sali.
Ale wie pan, oni wymyślili coś takiego, co się nazywa realpolitik. I oni są bardzo pragmatyczni. Jak była opcja na deal i tanie węglowodory z Rosji, to oni te węglowodory brali. No i oni mówią, wy macie robić to, a my robimy swoje, bo mamy realpolitik. I teraz tak. Karol Nawrocki, on bardzo mocno uderza w tony antyukraińskie. I on mówi, że jak zostanie prezydentem, to nie wyklucza, że pewne prawa zostaną ograniczone. Mamy teraz informację, to Adam Szłapka, minister do spraw europejskich, on mówi, że 5 czerwca wygasa umowa o bezcłowym handlu z Ukrainą i Polska nie jest w stanie tego zrobić, nie jest w stanie tego przedłużyć. Ale Europa to może zrobić, bo dała już wiele Ukrainie, chce dać jeszcze więcej. Koalicja chętnych wczoraj się znowu zebrała, debatują, że dojdzie do porozumienia, wyślą tam wojska. No, jak w kwestii tej polityki względem Ukrainy, jakby pan miał tak spojrzeć, no bo Rafał Trzaskowski też mówi, że tutaj 800 plus dla Ukraińców to może wycofamy. Generalnie no to jest dość ważny element tej kampanii prezydenckiej.
To może najpierw odpowiem na pierwszą część pani pytania, że Niemcy mają takie realpolitik i oni zawsze patrzą z tej perspektywy, ale właśnie, ale to nie zawsze jest dobrze, bo Polacy byli rzeczywiście inni w tej sprawie i można powiedzieć, oni się zawsze z nas śmiali, że Polacy tam tutaj za tych walczą, za tamtych, tu na Haiti gdzieś bili się o wolność, takie to jest śmieszne, a my Niemcy tacy pragmatyczni i tak dalej. No to niby prawda, tylko problem polega na tym, że no jest coś takiego właśnie w naszej, dlatego był w Polsce zawsze podział pomiędzy władzą polityczną a władzą moralną, że Polacy patrzyli nie tylko z perspektywy, że cel uświęca środki, tylko patrzyli, co jest dobre, a co jest złe. I dlatego w 2022 roku, kiedy Niemcy cynicznie z tym swoim uśmiechem patrzyli, jak Ukraina upadnie, to w Polakach się obudziło, nie, musimy ich bronić. Dlatego, że to jest...
A i 3 lata później Zełenski biegnie do Niemiec, do Francuzów, się z nimi brata, a polski ambasador Ukrainy w Polsce mówi, jak wy nie wyślecie nam więcej broni, to my nie pozwolimy wam odbudować Ukrainy.
Dlatego...
Więc szczerze, Wyszliśmy na frajerów.
No nie do końca, dlatego że ja uważam, że ludzie, którzy postępują dobrze, nie są frajerami. To znaczy i to jest tak, że nawet jeżeli Ukraina ma pani rację, Ukraina wobec nas zachowuje się źle, znaczy szczególnie przywódcy ukraińscy, bo jak już się pojedzie i porozmawia z zwykłymi Ukraińcami, to oni w większości wypadków tego to doceniają, to co dla nich zrobiliśmy.
To prawda, to prawda.
Natomiast trzeba pamiętać, że jeżeli ktoś z boku, znaczy ktoś obok nas gwałci i ma z tego przyjemność i można powiedzieć, że chwilę jest w tej chwili ta siła wtedy wygrywa, to nie znaczy, że my musimy być tacy sami. Ja uważam, że to jest właśnie, to nie jest polskie. I to, że Polska wielokrotnie stawała po dobrej stronie historii i to, że akurat Polacy mają takich ludzi jak Ulmów i mogą się nim chwalić, to właśnie wynika z tego, bo pragmatycznie jakby wszyscy podchodzili w ten sposób, jak w tej chwili proponują Niemcy czy ludzie, którzy ich naśladują w Polsce, to na przykład Ulmowie, to powinni siedzieć cicho. A po co im to? Zginęli wszyscy, prawda? Ale z perspektywy czasu dzisiaj wiemy, że to oni wygrali. Tak samo jak wygrał Maksymilian Kolbe. Więc polskość to jest właśnie coś więcej. Ja chcę pokazać, że my nie powinniśmy być tacy, jak ci z zachodu, co tak z uśmiechem, ja tu upadną, to może będziemy mieć więcej węglowodorów. Nie, nie. Polska dusza, Adam Mickiewicz by powiedział właśnie, że nie, że to Polacy właśnie dlatego są Polakami, że nigdy nie zgadzali się na zło. I ktoś musi być, wie panie, ktoś musi być na świecie, kto jak wszędzie jest zło, bo ono akurat chwilowo wygrywa, bo siła wygrywa, to ktoś musi powiedzieć, nie, nie, jest jeszcze duch. Znaczy to mówiła na przykład Adam Mickiewicz.
Tak, to ta teoria o Polsce jako Mesjaszu Europy, to często się przewija, prawda? Ja bym jeszcze wróciła do tematów, wątków, które poruszałam z profesorem Grosse w tej pierwszej części naszej rozmowy, czyli tego, dokąd zmierza Europa i jak z pewnymi kandydatami niewygodnymi z jej strony się rozprawia. Mówimy o Marine Le Pen, mówimy o kandydacie w Rumunii. Czy uważa pan, że Sławomir Mentzen zostanie wykluczony z tego wyścigu i nie będzie mógł się ubiegać w drugiej turze na przykład, jeśli by się dostał?
Jeszcze nie, natomiast tak, ponieważ Tusk wprowadza tutaj wzorce europejskie tak zwane, czyli te bizantyjskie, o których mówiłem, że wola polityczna jest nad wszystkim, to ja w przyszłości nie wykluczam, że oni zastosują takie warianty jak w Rumunii czy we Francji, że znajdzie się jakiś sędzia sądu administracyjnego, który tutaj wyłączy republikę, a tam wyłączy jakiegoś kandydata, bo coś tam, coś tam. Więc oczywiście w Polsce może się to zdarzyć, ale my Polski musimy bronić. Znaczy w ogóle Polska powinna być nie tylko, znaczy najpierw musimy w ogóle wywalczyć wolność we własnym kraju, ale jak wywalczymy, to ja uważam, że Polska ma swoje obowiązki. Polska ma swoje obowiązki właśnie wynikające z tych tysiąca lat historii.
No ale dobrze, i chodzi konkretnie o kandydata, tak?
Obowiązki...
Sławomir Mentzen dopiero co przegrał proces wyborczy z Szymonem Hołownią. Słynne zdjęcie Szymon Hołownia i migranci obok niego w polskim Sejmie. On powiedział, że on zaprosił ich tam, nie, on ich tam nie zaprosił, oni po prostu tam przyszli sami.
Czy my będziemy świadkami tego, że w Polsce dojdzie do wykluczenia kandydata, albo na przykład ktoś wygra wybory i te wybory zostaną nieuznane?
Uważam, że to jest bardzo prawdopodobne i my musimy pamiętać o tym, dlatego że tak jak mówię, ci, co rządzą, reprezentują inne wartości niewolnościowe. Natomiast pamiętajmy też o tym, że to nie jest tak, że jak sędzia coś powie w Polsce, to to jest prawda objawiona i tak musi być. Ja pamiętam, że ci sami sędziowie administracyjni, akurat w tym sądzie, miałem z nimi do czynienia, to uznawali, że żyją 140-letnie osoby, którym należy dawać nieruchomości. Masowo uznawali. Więc to jest tak, że i co, mieli rację wtedy? No nie. Więc sędziowie to jest też władza. Ta zresztą pani z Iustitii taka była uśmiechnięta, tak się cieszyła, jak wyłączała Republikę i się w ogóle pomyliło. Ona powinna na pamięć, powinniśmy jej zorganizować szkolenie z konstytucji, która mówi o wolności i o prawie do tego, że każdy może sobie założyć, że każdy może sobie założyć, mówić co chce i założyć telewizję. Więc to nam grozi, ale my powinniśmy z tym walczyć.
Wczoraj wyjątkowe obchody, 15-lecie, no niestety tragicznych wydarzeń. Ostatnie pokolenie postanowiło oblać pomnik smoleński. No ale też niektórzy nie gryźli się w język i wytykali, że PiS robi politykę na tragedii, na śmierci 96 osób, próbując forsować jakieś teorie spiskowe. Do tego prezydent Andrzej Duda wygłosił orędzie i on bardzo mocno odniósł się do Warszawy i ich włodarzy, że nie upamiętnili prezydenta Lecha Kaczyńskiego. I może puścimy Państwu to przemówienie, co mówił prezydent Polski. Posłuchajcie.
Dzisiaj władze Warszawy nie zdołały nadać jednej z ulic w mieście imienia świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Polski i prezydenta stolicy. Doskonale pamiętam moment, gdy zdejmowano tabliczki z napisem Aleja Lecha Kaczyńskiego, zastępując je Aleją Armii Ludowej. Zachowano tradycję komunistyczną, a zignorowano dorobek prezydenta wybranego w demokratycznych, wolnych wyborach, twórcy Muzeum Powstania Warszawskiego, jednej z najważniejszych instytucji dla tożsamości stolicy. W tym kontekście można użyć słowa hańba, ale wystarczy powiedzieć, że tak po ludzku to po prostu nieuczciwe.
To po prostu nieuczciwe. Pan kandydował na fotel prezydenta Warszawy, nie udało się? No i co w tej Warszawie się dzieje takiego? Czy pan prezydent faktycznie ma podstawę, żeby tak mówić?
Czy ma podstawy, żeby mówić dużo, dużo dalej? Dlatego, że przypomnijmy, za to ostatnie pokolenie, które farbą oblewa pomniki pamięci po zmarłych, to jest ekipa, która jest utrzymywana przez Tuska i Trzaskowskiego, dostając jeden z najlepszych lokali w centrum miasta, więc oni ponoszą za to odpowiedzialność. W ogóle to jest jakiś absurd kompletny, że my z naszych podatków warszawiacy płacimy na ludzi, którzy to niszczą nasze, znaczy albo nam blokują drogi, albo niszczą to, co my z tych podatków zbudujemy. To jest jakiś kompletny absurd, ale to jest...
No dobrze, no ale to powiedzmy, że są kwestie, no happening, no wie pan, na całym świecie młodzi ludzie robią głupie rzeczy. Mi chodzi o to konkretnie, o to, że jest no, katastrofa, tragedia, śmierć.
I człowiek, który no, był prezydentem Polski, był prezydentem Warszawy i faktycznie no, nie ma do dziś upamiętnienia jego w taki sposób, w jaki może, no nie wiem, ulica.
No bo oni mają inny sposób upamiętnienia, to znaczy oblewanie farbą albo na przykład korzystanie z zasobów państwa do tego, aby pilnować wieńca, który mówi, że to Lech Kaczyński właściwie sam siebie zabił i innych zabił.
Ale dlaczego?
Więc to nie jest polska kultura, to jest dzicz, to jest warcholstwo. I w polskiej kulturze zawsze było tak, że myśmy, Polacy, prawdziwa polskość reprezentowała kulturę, gdzie szanuje się zmarłych. Na Zachodzie tak nie jest, w wielu miejscach przynajmniej już. Natomiast u nas zawsze szanowało się zmarłych, szanowało się pomniki, które dotyczyły osób, które już odeszły. To jest prawdziwa Polska. I to, że mamy dzisiaj ludzi, którzy z uśmiechem na twarzy patrzą, jak to tam się oblewa farbą albo jak się wieniec składa, ha, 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 że sami siebie zabili, to jest po prostu dzicz. I z tym trzeba walczyć, to nie ma nic wspólnego z kulturą. I dlatego, bo jest, pani redaktor zapytała, no, czy dlaczego my to robimy, upamiętniamy, że to może jest cyniczna gra, no, ale ktoś to musi robić. To znaczy, z drugiej strony to co, to mamy zapomnieć o tych ludziach? Nie, to my właśnie wręcz przeciwnie. Uważamy, że pamięć to jest coś, co nas buduje i pamięć jest coś, co buduje naród i coś, co buduje człowieka. Więc dlatego to robimy.
No i dlatego na przykład rząd Donalda Tuska, on mówi, że my tej martyrologii uprawiać nie będziemy. Prezydent Trzaskowski mówi, no ja nie będę wyrażał zgody na aleję Lecha Kaczyńskiego, bo może być aleja Armii Krajowej, czy tam Ludowej, czy w ogóle jakiejś jeszcze innej, no.
No, to jest jednak zasadnicza różnica Armii Ludowej, to znaczy Armii Rosyjskiej. To widać, oni zresztą mamy bardzo wiele w tej chwili w administracji Tuska ludzi, w ogóle postkomuniści rządzą. To znaczy mamy wielu ludzi, którzy podpisywali jakieś jeszcze, znaczy którzy kończyli szkoły w Moskwie, podpisywali z GRU jakieś umowy, więc wydawałoby się nic nadzwyczajnego. Ale jednak chcę powiedzieć, że warto by było, żeby Polacy obudzili się w jednej sprawie, to znaczy kwestii szacunku do zmarłych. Dlatego, że jeszcze raz powiem, to jest mniej więcej tak samo, jak ktoś by wziął i państwa, nie wiem, pomnik pamięci państwa, nie wiem, taty, brata, dziadka oblał farbą i w ogóle powiedzieć, albo gdzieś, nie wiem, opluł, obraził i nas to w ogóle nie obchodzi. Tak nie powinno być. My nie powinniśmy się na coś takiego zgadzać, bo to nie jest polskie.
Ale według pana rząd Zjednoczonej Prawicy nie wykorzystywał cynicznie katastrofy smoleńskiej.
Znaczy my przede wszystkim my o tym wspominamy, dlatego że uważamy, że to jest nasz obowiązek. To jest obowiązek. No, obowiązek pamiętania o zmarłych, a szczególnie tych, którzy, a jeszcze ten obowiązek jest większy, jeżeli to były osoby, które pełniły ważne funkcje państwowe.
No tak, ale prezes Kaczyński wychodzi i mówi, będziemy dążyć do prawdy. Po 8 latach rządów nadal my nie znamy całej prawdy o katastrofie smoleńskiej. I prezes teraz wychodzi przed wyborami, mówi, my będziemy dążyć do prawdy. Pamiętajcie, żeby wybrać taką opcję, która dąży do tej prawdy. Ale no, nie dało się przez te lata tej prawdy Czy kłamstwa smoleńskiego, czy zamachu, no nie dało się tego udowodnić. Są oczywiście kwestia, nie wiem, amerykańska, że są jakieś zdjęcia satelitarne, które mogłyby rozjaśnić ten obraz. Ale no na ten moment my dzisiaj no nie mamy podstaw, żeby nawet jeśli chcemy upamiętnić to i chcemy i bierzemy pod uwagę, że Rosja to jest jednak terrorystyczny kraj i widzimy, co robi teraz, no ale no nie udało się tego przez te lata wszystkie doprowadzić do końca.
To znaczy i tak, i nie. Po pierwsze, oczywiście my nie mieliśmy dostępu do wszystkich dowodów, bo ten dostęp, każdy powie, że najważniejszy jest w momencie, kiedy ta katastrofa miała miejsce i Polacy sami z tego zrezygnowali, bo rządził wtedy Tusk. Więc no nie ma dostępu do wszystkich dowodów, więc nie jest to takie proste. Natomiast są rzeczy, które się udały za czasu naszych rządów. Natomiast na przykład udało się udowodnić, że kontrolerzy lotu rosyjscy, którzy nagle zniknęli, gdzieś rozpłynęli się w powietrzu, źle naprowadzali samolot. To jest bardzo dobrze udokumentowane. Są zarzuty, tylko oczywiście fizycznie nie da się ich postawić, bo tych ludzi nie ma, a Rosja nie współpracuje. Ale w momencie tej katastrofy, gdyby skorzystać z innej konwencji, była taka możliwość, że to Polacy przejęliby przewodnictwo nad tym śledztwem i dzisiaj bylibyśmy w innym miejscu. Ale to wszystko, ponieważ my nie jesteśmy w stanie cofnąć, wrócić do przeszłości, to wszystko nie zwalnia nas z obowiązku, aby o tym przypominać, o tych ludziach pamiętać i robić, co da się zrobić.
I nie zwalnia nas z obowiązku, żeby robić na tym politykę też, pana zdaniem?
Ale polityka to jest troska o dobro wspólne, więc ja uważam, że tak, to mieści się w tej definicji troski o dobro wspólne, wspominanie o ludziach, którzy tam zginęli, bo jak my tego nie zrobimy, to Tusk będzie ciągle oblewał ich farbą albo ich obrażał.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.